Kim jest Bóg, z którym się spotykam? Kim jest Bóg, do którego się modlę? To pytanie jest zasadnicze w naszej relacji z Panem Bogiem, w naszym życiu duchowym, w naszym życiu modlitwy, w naszym chrześcijaństwie po prostu. Jezus pod Cezareą Filipową powiedział apostołom, zapytał apostołów, za kogo mnie uważacie? Każdy z nas warto, żeby odpowiedział na to pytanie. Kim jest ten Bóg, z którym ja się spotykam? Ale też możemy odwrócić to pytanie i zapytać Jezusa, zapytać naszego Boga, za kogo Ty mnie uważasz? Kim ja dla Ciebie jestem? I to są dwa nierozerwalnie ze sobą związane pytania. Bo to, jaki ja mam obraz Boga, rzutuje na to, jak ja na siebie patrzę. Kim ja dla siebie jestem. No bo jeżeli nasz Bóg jest Ojcem, jest Stworzycielem, zatroskanym o swoje stworzenie, kochającym swoje stworzenie, doceniającym je, widzącym je jako wartościowe, jeżeli jest Zbawicielem, który wybawia nas od śmierci, no to wtedy ja też postrzegam siebie jako ukochane dziecko, jako stworzenie, które jest wartościowe, które jest doceniane, które jest chciane. Ale jeżeli mój Bóg jest jakąś karykaturą tego, którego objawia nam Jezus, to to będzie rzutowało też na, na, na to, jak ja na siebie patrzę. Jeżeli mój Bóg jest groźny, jest daleki, jest nieobecny, jest wymagający, no to ja też będę jakimś trybikiem w maszynie świata, jakimś pionkiem na szachownicy, kimś, kto musi wypełniać tylko i wyłącznie wolę tego, tego na górze. Nie będziemy mieć, nie będziemy korzystać ze swojej wolności właściwie. I teraz warto, żebyśmy zobaczyli, jakie karykatury Pana Boga w sobie nosimy. Ja lubię nazywać to, określać słowo karyka- Pana Boga, te fałszywe obrazy Pana Boga jako karykatury, bardziej niż fałszywe obrazy Boga, bo jestem przekonana, że w tych fałszywych obrazach Boga jest część prawdy. Jakaś mała część prawdy, na której dopiero budujemy karykaturę. Jak, jak w karykaturach. Coś jest podobnego do człowieka, potrafimy jakoś go rozpoznać, ale zawsze zniekształcone. I w takim fałszywym obrazie Pana Boga one też są budowane jakoś na, na czymś prawdziwym, na jakimś odrobinie prawdy. Ale ta odrobina prawdy uzurpuje sobie prawo do bycia całością często. I kilka przykładowych karykatur. Pan Bóg jako taki policjant, który tylko strzeże przestrzegania przykazań. Najważniejsze są przykazania i teraz Pan Bóg pilnuje, żebyśmy tego przyka- tych przykazań przestrzegali. No jest w tym jakaś prawda, że Bóg chce, abyśmy żyli przykazaniami. Chce, dlatego że dał nam je z miłości. Mówi, tak żyj, a będziesz szczęśliwy, a będziesz kochał, a będziesz wprowadzał w życie dobro. Zatem jest to ważne, ale przykazania są wyrazem miłości wyłącznie. Dalej Pan Bóg jako ten, który zsyła na nas cierpienie, który posługuje się cierpieniem. I jakże często mamy, spotykamy się z ludźmi, którzy mówią, no tak, tutaj ktoś doświadczył tragedii życiowej, taka wola Pana Boga, Bóg tak chciał. Czytamy na nagrobku kogoś, kto jechał dwieście na godzinę motorem i, i stracił życie. Co Pan Bóg ma z tym wspólnego? Bóg nie chce dla nas śmierci. Bóg nie zsyła dla nas cierpienia. Chociaż z każdego cierpienia wyprowadza dobro. Z każdego cierpienia wyprowadza życie. Mówimy czasem, Bóg ma dla nas swoją wolę, trzeba ją odkryć. Tak? Czyli taki Bóg, który zapisał coś sobie, zaplanował dla nas, a naszym zadaniem jest wyłącznie odkrycie tej woli Pana Boga. Będziemy pewnie o tym jeszcze mówić w kolejnych odcinkach, ale to nie jest tak, że Pan Bóg chce dla nas tego konkretnego zadania, które nam zaplanował i musimy to odkryć szczegółowo. Bóg chce dla nas pełni życia, chce dla nas szczęścia, to jest Jego wola dla, dla naszego życia. Bóg, który jest jak taki hydraulik, mechanik, do którego przychodzimy po to, aby nam naprawił jakiś nasz zepsuty mechanizm, cieknącą rurę duchową. Tak? Przychodzimy do niego tylko wtedy, kiedy potrzebujemy. Jakby jest na telefon. Pan Bóg nie chce być ograniczony do takiej roli, chociaż lubi nam pomagać w naszych różnych cieknących rurach i zepsutych mechanizmach. Ale chce budować z nami relacje. Pan Bóg jako sprzedawca. Jeżeli w miłość wchodzi handel, wkrada się jakiś handel, jakieś kupno-sprzedaż, to relacja przestaje być relacją miłości. Bóg daje nam różne dary, ale nie oczekuje od nas zapłaty. Jeżeli wchodzimy z Bogiem w relację miłości, to chcemy Mu dać coś z siebie. I wszystkie różne nasze y, pielgrzymki, modlitwy, jakieś praktyki ascetyczne, one są potrzebne, ale one nie mogą być walutą przetargową z Panem Bogiem.
Nie może być tak, że ja, ponieważ ja odmówię taką czy inną modlitwę, no to Pan Bóg mi coś za to da. To jest handel. Z czystego serca możemy, z miłowania, miłującego serca możemy dać Panu Bogu coś z siebie, coś z naszego wysiłku, coś z naszego wyrzeczenia, coś z naszego czasu. I w wolności przyjąć i z miłością przyjąć Jego dar. Czasem widzimy Pana Boga jako takiego bliskiego, ale bez majestatu, jako taki Bóg, który jest kumplem, kumpel, taki, można go poklepać po ramieniu. Bóg jest bliski, ale też jest pełen majestatu, jest Stwórcą, jest Zbawicielem, jest tym, który panuje nad światem. A zatem potrzebujemy być z Nim w relacji też ogromnego szacunku, miłości, bliskości, ale też szacunku. Czasem postrzegamy Boga jako takiego dobrodusznego dziadziusia, który taki jest dobry, wszystkim przebaczy, zawsze, zawsze blisko, ale taki bez, bez mocy, bez mm, siły sprawczej. To też nie jest nasz Pan Bóg. I może taki ostatnia, taka ostatnia karykatura, Pan Bóg jako czarodziej. Jakże często oczekujemy od Boga, żeby tak machał czarodziejską różdżką w naszym życiu, żeby tak sprawił cud w naszym życiu, żebym już nie miała tego problemu, tego grzechu, żeby drugi człowiek się nawrócił, żeby się zmienił. I tak, Panie Boże, spraw. Panie Boże, uzdrów tę sytuację. I oczywiście ważne jest, abyśmy Pana Boga do tych sytuacji zapraszali, abyśmy Go prosili, ale On zawsze nas zaprasza do współpracy. Nie lubi machać czarodziejską różdżką w naszym życiu, chociaż niejednokrotnie cuda sprawia i ma moc sprawiania cudów. Ale najczęściej zaprasza nas do współpracy i chce, żebyśmy z, z siebie, siebie zaangażowali w tę, w tą przemianę. Pewnie to nie jest wyczerpana lista. Warto, żebyśmy swoje karykatury Pana Boga odkrywali, bo one nam bardzo przeszkadzają w naszym życiu duchowym, w naszym duchowym wzroście, w naszym przylgnięciu do Pana Boga. Tego nam wszystkim życzę.